Przepychanek, również widzimy często brutalnych fauli.
Uwaga! I gol! Proszę Państwa, zachwyceni Górnikiem, aniśmy się spostrzegli i Polonia wyrównuje na jeden do jednego.
Zachwycenie go. Niesamowite, niesamowite, naprawdę z niczego można powiedzieć.
Niesamowita sytuacja, czyżby samobójczy Magiery? No ale to każe nam wierzyć, że dopiero teraz Górnicy wezmą się do roboty i, i będzie jeszcze lepsze. Popatrzmy na to raz jeszcze.
Tak, gol samobójczy Magiera.
Magiera bił wcześniej, był po drodze Balat?
Marciniak.
Nie, Marciniak.
Tak, to jest samobójcza bramka.
Samobójczy bramka, samobójcza. Jeszcze raz widzimy sytuację Marciniaka. Magiera był ostatni, który trafił w nią, w nią zanim ta przeszła linię bramkową.
Tak.